Serdecznie witamy wszystkie osoby, które słuchają nas na Spotify i oglądają na YouTubie w nowym projekcie kulturalnym Centrum Kultury Podgórza, podcaście Podgórze w Kulturze. Rozmawiamy o historii, o istotnych sprawach lokalnych związanych nie tylko z Podgórzem, ale również z całym Krakowem, no i oczywiście o tematach kulturalnych. Ja nazywam się Przemysław Walaszczyk i pracuję na co dzień w Centrum Kultury Podgórza, a dziś naszym gościem będzie Szymon Toboła, przewodniczący Rady i Zarządu Dzielnicy 13 Podgórze.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
No, nie moglibyśmy takiego gościa nie zaprosić. Na co dzień współpracujemy bardzo intensywnie z dzielnicą 13 Podgórze. Realizujemy mnóstwo wspólnych projektów. Na terenie dzielnicy znajdują się nasze jednostki i nasze filie, więc naturalnym było to, że spotkamy się i porozmawiamy o Podgórzu. Porozmawiamy o współpracy Centrum Kultury z dzielnicą, ale też o tym, co ciekawego w Podgórzu jako dzielnicy się dzieje. Ale zanim przejdziemy do tego elementu, to chciałbym poruszyć kwestie związane z działalnością i funkcjonowaniem Rady Dzielnicy. Jakbyś mógł tak pokrótce naszym słuchaczom wyjaśnić, czym zajmujecie się w Radzie Dzielnicy, jaki jest zakres waszych kompetencji.
Generalnie to już tak formalnie rzecz ujmując, uświadommy wszystkim słuchaczom, że dzielnica tak naprawdę jest jednostką pomocniczą Gminy Miejskiej Kraków. To tak bardzo oficjalnie brzmi, ale powiedzmy, że to wpisuje się w tą podstawową funkcję. A tak po ludzku jesteśmy tym organem samorządu, który jest najbliżej mieszkańców, ma najmniejsze okręgi wyborcze, ponieważ mniej więcej każdy radny ma obszar, albo inaczej rzecz ujmując, obszar, na którym ma od tych 2000 do 3000 mieszkańców i to jest, że tak powiem, teren, o który ten radny powinien dbać. No, w dzielnicy mamy 21 radnych, czyli 21 okręgów, pięcioletnią kadencję i tak naprawdę opiniujemy wszystkie inwestycje, które są na terenie dzielnicy, plany miejscowe. Do swojej dyspozycji mamy budżet około 3,5 miliona złotych i w tym budżecie musimy zadbać o remonty dróg, remonty szkół, przedszkoli, zieleni, inwestycje w zieleń, czy tak jak powiedziałeś wcześniej, imprezy kulturalne. I tutaj akurat z Centrum Kultury Podgórza bardzo ściśle współpracujemy w tym zakresie. No i spotkania z mieszkańcami, konsultacje. Niezadowoleni mieszkańcy przychodzą do nas, próbujemy pomagać, załatwiać. Zadowoleni, mam nadzieję też, bo też zdarzają się takie historie. Więc ogarniamy całokształt tak jakby miejski w dzielnicy i mówię, jesteśmy tym pierwszym łącznikiem który ma służyć mieszkańcom, tak? I zapraszam do aktywnego udziału tu przy okazji w życiu dzielnicy, czy przy okazji właśnie zbliżających się wyborów, które będą w grudniu do dzielnicy, bo każdy może wystartować i zasmakować pracy społecznej, bo to też trzeba podkreślić, że owszem, są jakieś diety dla radnych, ale umówmy się, że podstawa to jest raczej praca społeczna i takie są, myślę, motywacje przynajmniej tych radnych, z którymi ja mam przyjemność pracować w tej kadencji.
Czyli tak jak powiedziałeś, jesteście najbliżej mieszkańców, więc jeśli ktoś chciałby załatwić jakąś sprawę albo dowiedzieć się czegoś na temat funkcjonowania czy to dzielnicy, czy miasta, no to najlepiej spotkać się, napisać, zadzwonić do swojego radnego ze swojego okręgu.
Zgadza się, tak. No, myślę, że to tak naprawdę jest praktykowane. No, Stare Podgórze ma troszkę inną charakterystykę, bo tutaj faktycznie już mamy taki typowo miejski, scentralizowany system i często ludzie docierają do dzielnicy, a nie do radnego. Powiem szczerze, mamy tą fajną specyfikę, że mamy Stare Miasto, mamy Płaszów, który gdzieś tam mocno się rozwija, idzie w tą taką już miejską oraz można powiedzieć, że troszkę mamy jeszcze wiejskiego klimatu, czyli przewóz i rybitwy. Mam nadzieję, że mieszkańcy z tamtych rejonów się na nie nie obrażą, ale faktycznie troszkę tak to wygląda, że nasza dzielnica jest podzielona na te trzy takie specyficzne rejony, który każdy jest zupełnie inny, inną ma charakterystykę, inny mental ludzki, no ale to w sumie tak w całokształcie i w miksie daje tej dzielnicy taką wyjątkowość, bym powiedział.
No właśnie, bo to jest bardzo ciekawe, bo często gdy mówimy o Podgórzu, no to myślimy, niektórzy myślą o całym południowym Krakowie, czyli tym wszystkim, co znajduje się po drugiej stronie Wisły. Myślimy często o Starym Podgórzu, czyli tych najbliższych okolicach rynku podgórskiego. Tylko tymczasem tak administracyjnie dzielnica 13 to jest właśnie Stare Podgórze, Rybitwy i Przewóz, tak jak wspominałeś. Czyli jest to bardzo zróżnicowany obszar, który ma bardzo różne potrzeby i też oczekiwania.
Mhm. Znaczy to wynika z tego, że myślę, że mieszkańcy starsi wiekowo mają utarty schemat starego podziału administracyjnego Krakowa, który był podzielony na cztery tak jakby okręgi i Podgórze właśnie po tej stronie Wisły było jednym z nich.
Mhm.
I też często na konwencie przewodniczącym, powiem, co to jest konwent. Konwent to jest zebranie tak jakby wszystkich przewodniczących dzielnic i właśnie na tym konwencie już nieraz pojawił się temat uświadamiania mieszkańców, w jakiej dzielnicy żyją, tak?
Mhm.
Bo myślę, że jakby zrobić ankietę wśród mieszkańców, to myślę, że niestety jeszcze nie większość by miała świadomość tego, w jakiej dzielnicy w chwili obecnej mieszka.
Mhm. Czyli mieszkaniec Rybitw mógłby być zaskoczony jednym słowem, gdyby się nagle dowiedział, że jest w dzielnicy Podgórze, chociażby.
Akurat śmiałem się, że my jako dzielnica 13, <laughs> nawet jeżeli wynika to z niewiedzy, to ktoś powie, że mieszka w Podgórzu, bo my akurat jako dzielnica nazywamy się tak samo jak w starym podziale administracyjnym, tak?
No tak. No a jak to jest jakby zarządzać radą dzielnicy, Podgórze, samo Podgórze ma ogromną historię, to jest wyjątkowe miejsce, no kiedyś odrębne miasto, także miejsce o wyjątkowej tożsamości i o też takiej bardzo ciekawej ofercie kulturalnej, turystycznej, masa teraz inwestycji w Podgórzu.
To znaczy, nawet ostatnio pisaliśmy taki tekst podsumowujący na przykład właśnie inwestycje w zieleń i zaczęliśmy od nietypowego, że tak powiem, wejścia, jeżeli chodzi o sam tekst, bo chcieliśmy porównać Podgórze jako miejsce, jako obszar i jako liczba ludności na przykład do Niepołomic. I okazuje się, że samo Podgórze ma prawie 2 razy więcej mieszkańców niż Niepołomice, tak?
Mhm.
Czyli tak naprawdę dzielnice Krakowa to są takie małe miasteczka.
Mhm.
Doszliśmy do takich wniosków w porównaniu właśnie do posiadanych pieniędzy i możliwości inwestycyjnych i tak dalej. Ja akurat mam to szczęście, że bardzo dobrze udało nam się w tej kadencji współpracować z radnymi miejskimi, Jacek Bednarz, Artur Buszek, Małgorzata Kot. To są zupełnie z innych środowisk radni, a jednak wszyscy pracują na rzecz dzielnicy i za co tutaj też wypada im podziękować, bo powiedzmy zbliżamy się powoli do końca kadencji. A co do wyjątkowości, to zgadzam się z tym stwierdzeniem. Moje korzenie rodzinne też są staropodgórskie. Wiele ciotek, wujków stąd się wywodzi.
Mhm.
Zresztą no, ja też siłą rzeczy w chwili obecnej jestem bardziej związany z Płaszowem niż ze Starym Podgórzem. Ale przez ten okres bycia przewodniczącym i wiele rozmów i doświadczeń, nawet jeżeli ktoś nie mieszka w Podgórzu, a mieszkał kiedyś, to to miejsce jest bardzo sentymentalne, wyjątkowe w historii tych ludzi.
Mhm.
Ja myślę, że to po prostu też jest specyficzny klimat tego miejsca, tak?
Mhm.
To ludzie, którzy tu pracują, przebywają na co dzień, takie miejsca jak Park Bednarskiego, czy całe Wzgórze Lasoty, czy stara kamieniczna zabudowa, no to jest coś, co tworzy klimat tego miejsca, a ja bym tu jeszcze powiedział, że niewątpliwą wartością akurat Starego Podgórza i w ogóle dzielnicy 13 Podgórze, ale bardziej z naciskiem właśnie na to Stare Miasto, jest tkanka społeczna, tak? No to miasto i miejsce tworzą ludzie, tak?
Mhm.
Możemy mieć wyjątkowe miejsce, które przyciąga czarem, ale bez tkanki społecznej nie zbudujemy tego miasta czy tego miejsca, które wyróżnia się na tle innych zakątków Krakowa, a ze Starym Podgórzem chyba tak jest.
Mhm. A cóż nie lepiej integruje mieszkańców, jeśli nie wydarzenia kulturalne? My wspominaliśmy na samym początku o dużej współpracy dzielnicy z Centrum Kultury Podgórza, bo na terenie trzynastki funkcjonują w tym momencie trzy nasze główne jednostki.
Mhm.
Mamy siedzibę główną przy ulicy Sokolskiej 13, ale również jest Klub Rybitwy i Klub Przewóz. A to nie koniec.
Mhm.
Na pierwszy kwartał przyszłego roku zaplanowaliśmy otwarcie kolejnej filii Klubu Płaszów.
na terenie właśnie osiedla Płaszów i będzie to już czwarta jednostka, czyli jest to po raz kolejny wyjście naprzeciw potrzebom mieszkańców, którzy szukają tej zdywersyfikowanej oferty kulturalnej w zakresie wydarzeń, ale również zajęć, możliwie jak najbliżej swojego miejsca zamieszkania.
Zgadza się, no tutaj troszkę tak uśmiecham się, ponieważ ten Dom Kultury na Płaszowie, no to starzy mieszkańcy Płaszowa powiedzą, że budowano od 20 lat, tak? No, <laughs> inwestycja nie miała faktycznie trochę szczęścia, to też, żeby była świadomość mieszkańców, on miał być docelowo w innym miejscu, bardziej przy spichlerzu tak zwanym, przy ulicy Koszykarskiej.
Mhm.
Finalnie został przeniesiony w miejsce tak jakby na granicy parku Ogrodu Płaszów na działkach miejskich. Wynikało to z tego, że tam mieliśmy jakieś roszczenia ziemskie sprzed lat.
Mhm.
No ale tak, otwieramy ten Dom Kultury.
No ale finalnie udało się.
Tak, finalnie udało się i teraz jesteśmy już po przetargach. W zasadzie już teraz nawet jeżeli ktoś będzie mówił, że nie będzie, nie ma i tak dalej, budynek już stoi, więc spokojnie Dom Kultury na Płaszowie będzie. Tak jak mówi tutaj Przemek, otwieramy go początkiem przyszłego roku. No i mam nadzieję, że to zafunkcjonuje tak jak należy, ale mając doświadczenie współpracy z Centrum Kultury Podgórza, uważam, że no w zasadzie od razu ten Dom Kultury będzie tętnił życiem. I tak faktycznie współpracujemy, mamy klub na Przewozie, mamy klub na Rybitwach oraz centralę. Akurat jako dzielnica mamy to szczęście, że mamy siedzibę główną u siebie w dzielnicy Centrum Kultury Podgórza. I mogę powiedzieć, że te dwa, że tak powiem, oddelegowane obiekty też tętnią życiem, mimo że to są tak naprawdę, no to tak jak powiedziałem na początku, miejsko-wiejskie nasze obszary Krakowa czy dzielnicy i zaangażowanie ludzi w tamtym rejonie przy okazji dożynek czy innych imprez, czy po prostu zwykłej działalności codziennej, mieszkańcy z tego bardzo korzystają.
Mhm. No dokładnie, bo to jest troszeczkę tak, że zarówno w centrum Starego Miasta, jak i na Starym Podgórzu ta mnogość oferty kulturalnej jest bardzo duża. Mamy masę propozycji, ale właśnie też chodzi o to, żeby wychodzić możliwie jak najszerzej z tą propozycją. Jakby rozumiemy, że otwarcie Klubu Płaszów jest odpowiedzią na te właśnie wieloletnie oczekiwania społeczności lokalnej.
Paradoks tej sytuacji jest taki, że bardziej zintegrowane środowiska poszczególnych osiedli w dzielnicy działają czasami, może nie chcę uważać, że prężniej, ale bardziej się ludzie znają. Niestety Stare Podgórze już ma taką specyfikę, że tutaj jest wielu wynajmujących, którzy są przelotem.
Mhm.
To było też moje doświadczenie z budżetem obywatelskim, gdzie mieliśmy punkt do głosowania na rynku podgórskim I się okazało, że kogo się nie zaczepiło, to on nie jest z Podgórza, nie jest z Krakowa i że tutaj ta integracja już jest troszkę osłabiona przez to, że tak naprawdę tutaj już nie ma coraz mniej tych rdzennych mieszkańców, a akurat czy Przewóz, czy Rybitwy to są ludzie, którzy się znają i tam naprawdę obcej osoby uświadczyć między sobą, to się wszyscy oglądają, kto to jest, tak?
Mhm. Mhm. Jest ciężko.
No, a na Starym Podgórzu już tego nie ma. Paradoksalnie Płaszów też już poszedł w tą stronę, to ja pamiętam 15 lat temu nie było osoby na ulicy, której by się nie znało, tak?
Mhm.
A teraz przez ten boom inwestycyjny i w popularność Płaszowa coraz więcej, że tak powiem, jest mieszkańców, których się po prostu nie kojarzy.
Mhm. Mhm. Ale oprócz oczywiście tej działalności stacjonarnej też współpracujemy w ramach organizacji różnych wydarzeń kulturalnych. No oczywiście takim flagowym projektem jest tradycyjne Święto Rękawki, którego dzielnica jest współorganizatorem i zawsze wspiera nie tylko dobrym słowem, ale również organizacyjnie to wydarzenie.
Mhm.
Mamy Podgórską Jesień Kulturalną, czyli tak naprawdę święto dzielnicy 13 w Podgórzu.
Mhm.
Podgórskie letnie koncerty, także dzielnica inwestuje bardzo mocno też w ten segment kulturalny.
Mhm. Tak, to ja wychodzę z założenia, bo ja myślę, że myśmy już przekroczyli taką granicę i przyzwoitego poziomu inwestycji w dzielnicy, tak? No, powiedzmy, drogi mamy nie najgorsze, szkoły staramy się remontować i akurat tu ja bardzo też zawsze naciskałem, żeby ta warstwa corocznego święta danej części dzielnicy się odbywała, tak? Bo wymieniłeś flagowe imprezy, ale tak naprawdę z punktu społecznego i mojego tak naprawdę jako mieszkańca dzielnicy i przewodniczącego, Rękawka faktycznie jest flagową imprezą, natomiast ona już wykracza poza obszar dzielnicy, tak? To jest raczej impreza miejska dla mieszkańców całego Krakowa, tak, ponadregionalna, tak?
Ponadregionalna.
Dla mnie największą wartością w dzielnicy są imprezy tego typu jak dożynki dzielnicowe, czy powitanie lata nad Bagrami, czy piknik na osiedlu Kabel, czy kilka mniejszych pikników, bo tam faktycznie integrujemy społeczeństwo właśnie w tych właśnie ich osiedlach.
Mhm.
Jesień Podgórska oczywiście też i letnie koncerty, ale mówię, dla mnie najważniejsze jest właśnie schodzenie do tego coraz niższego poziomu, żeby ci mieszkańcy ze sobą współpracowali i nawet tak dawać troszkę takiego impulsu do własnej działalności z mieszkańcami, w sensie, że my dajemy, powiedzmy, no to zróbmy piknik, ale wy na przykład zróbcie tą zabawę między sobą, żeby też właśnie mieszkańców zaangażować.
Mhm. Mhm.
Ja też zawsze staram się pilnować tego, żeby jak robimy te imprezy, to żeby przytrzymać się tych mieszkańców na tej imprezie.
Żeby nie byli tylko przelotem.
Dokładnie tak. I tutaj właśnie jakieś zabawy, czy Chodzenie od punktu do punktu dzieci, które mają zbierać pieczątki, później losowanie nagród i tak dalej, występy dzieci, tak, no w dzisiejszych czasach naprawdę to ja jestem pod wrażeniem zaangażowania rodziców, ponieważ dzieci jak występują, to tłumnie zgromadzeni rodzice pod sceną i faktycznie przeżywanie emocji, to jest właśnie coś, co powinno nas oderwać, bo żyjemy w bardzo zabieganych czasach i chwila oddechu i takiego zatrzymania się chyba każdemu dobrze robi.
Ten aspekt edukacyjny. Mhm. Wspomniałeś o bardzo ważnym wydarzeniu, mianowicie o imprezie Lato nad Bagrami. To jest wydarzenie, które już od wielu lat gromadzi niezwykle dużo mieszkańców, nie tylko Podgórza, ale i całego Krakowa.
Mhm.
Jesteśmy właśnie przed otwarciem tego sezonu letniego, który intensywnie jest obchodzony w dzielnicy 13.
Mhm. Tak, no ja myślę, że teraz dzielnica 13 to jest największa liczba mieszkańców mieszka właśnie na Płaszowie, tak?
Mhm.
To jest część naszej dzielnicy, która przeżywa boom inwestycyjny i jest nas tam coraz więcej. I tak bagry przez ostatnie 10 lat zyskały swoją świetność. Być może dla niektórych jest to przekleństwo, tak naprawdę, tak mówię z przymrużeniem oka, tych mieszkańców, którzy żyją tam najbliżej.
Mhm.
Ale fakt jest taki, że przyjeżdża tam coraz więcej mieszkańców całego Krakowa.
To idealne miejsce do rekreacji.
Ta impreza powitania lata nad Bagrami to jest pomysł z zeszłej kadencji, tak naprawdę zapoczątkowany przez ekipę Jacka Bednarza, z którym dalej się współpracuje i myślę, że to jest chyba ten moment, gdzie możemy powiedzieć, bo ten materiał wyjdzie pewnie gdzieś tam zaraz przed imprezą, że tegoroczne powitanie lata nad Bagrami, być może niektórzy znają ten zespół wideo, który ma wystąpić i to wydarzenie również też warto powiedzieć, jest współfinansowane z projektu budżetu obywatelskiego Pokowidowa Integracja Społeczna, tak to się nazywało, no ale tak, to jest impreza, którą staramy się robić z przytupem i bardzo dużą frekwencją ta impreza też się cieszy.
Mhm. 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 No właśnie, bo to też fajnie, że wspomniałeś o budżecie obywatelskim, bo dane z 2022 roku pokazują, że dzielnica 13 zaraz obok Dębnik i Nowej Huty cieszy się największą frekwencją w głosowaniu.
Mhm.
Tak samo jest, jeśli chodzi o zwycięskie projekty, aż 14 w ubiegłym roku projektów zostało wybranych do realizacji w tej dzielnicy.
Mhm.
Więc to pokazuje, że mieszkańcy dzielnicy są bardzo aktywni, nie tylko jeśli chodzi o zgłaszanie projektów, ale tak samo chętnie głosują, czyli chcą brać udział w budżecie obywatelskim, decydować o swojej dzielnicy i o mieście.
Znaczy, ja z tego tytułu jestem bardzo dumny, że tak naprawdę ta frekwencja jest największa w dzielnicy 13, bo my zawsze się czepiamy do tych danych i troszkę inaczej czytamy, ponieważ biorąc pod uwagę liczbę głosujących w stosunku do liczby oficjalnych mieszkańców, to ta frekwencja u nas jest najwyższa, ponieważ na Dębnikach mamy dwukrotnie więcej mieszkańców, a więc jakby tutaj policzyć to w ten sposób, to niewątpliwie mamy największą frekwencję.
Mhm. Mhm. No tak. Mhm.
I tutaj też się cieszę z tego tytułu, natomiast ja zawsze podchodzę do tego bardzo krytycznie, bym powiedział, bo to, że jesteśmy najlepsi w Krakowie, to nie znaczy, że jesteśmy dobrzy, bo frekwencja na poziomie 10-12% to nie jest nic zachwycającego.
Mhm.
Bardzo dziękuję tym mieszkańcom, którzy oczywiście biorą udział w tym głosowaniu i aktywnie uczestniczą w życiu miasta poprzez budżet obywatelski. Mam też świadomość tego, że na dzielnicy 13 Podgórze bardzo dużo się zrobiło dzięki budżetowi obywatelskiemu, bo trzy bagry, które w zasadzie głównie były finansowane z budżetu obywatelskiego, Staw Płaszowski, ulica Lipska, w Starym Podgórzu można powiedzieć, że korona u góry przy ulicy Parkowej, na kablu teren zielony przy ulicy Pańskiej. Naprawdę można by tu wymieniać wiele inwestycji z obszaru całej dzielnicy, bo i rybitwy na tym zyskały, i przewóz, i OSP na przewozie. Także naprawdę dzięki zaangażowaniu mieszkańców w budżet obywatelski wiele się dzieje, wiele się zmienia. No ja mam nadzieję, że w którymś momencie to odpali na ten wyższy poziom frekwencji. No bo na tym polega, że tak powiem, życie w społeczeństwie, że trzeba się angażować, tak? I mam nadzieję, że mieszkańcy jednak troszkę bardziej się jeszcze zaangażują.
No, budżet obywatelski jest procesem, on już u nas funkcjonuje dobrze, ale wiadomo, że zawsze, zawsze mogłoby być lepiej. W tym roku 10. edycja, więc miejmy nadzieję, że ta frekwencja będzie jeszcze większa, a projekty będą, bo już samo Centrum Kultury realizuje w tym roku na terenie dzielnicy 13 dwa projekty.
Mhm.
Pokowidowa integracja społeczna, o której wspomniałeś wcześniej, to cykl 6 dużych imprez plenerowych właśnie o takim charakterze integracyjnym, a druga impreza to jedyne dożynki w Krakowie na osiedlu Przewóz, więc to też duży projekt skierowany do lokalnej społeczności.
Mhm. Mhm.
Ale wyjdźmy może na chwilkę z budżetu obywatelskiego i powiedzmy sobie o wydarzeniu, które niedawno miało miejsce, wielkie otwarcie parku imienia Wojciecha Bednarskiego.
Mhm. Mhm.
Oczekiwana przez mieszkańców Krakowa, Podgórza, wielka inwestycja realizowana przez Zarząd Zieleni Miejskiej. W końcu dokonało się. Park jest otwarty. I to chyba jeden z bardziej kluczowych momentów w dzielnicy, że tak istotne miejsce odzyskało swój blask i ponownie mieszkańcy mogą z niego korzystać.
Znaczy tak, mam nadzieję, że taki odbiór mieszkańców jest i że będą z tego parku aktywnie korzystać. Ja osobiście jestem zachwycony tą metamorfozą, która tam nastąpiła, a może nie metamorfozą, tylko tym, co się tam stało, bo tam się niewiele zmieniło, a jest dużo ładniej, tak można to kolokwialnie rzecz ujmując powiedzieć.
Mhm.
Była ta inwestycja owiana, no to też trzeba powiedzieć szczerze, wieloma dyskusjami burzliwymi z mieszkańcami na temat tego, co robić, czy nie robić, jak robić. Finalnie efekt jest zadowalający. Ja się bardzo cieszę, ponieważ będąc w dzielnicy już teraz tak na okrągło 9 lat, ten temat przewijał się zawsze w tle, a z tego co mi wiadomo, to dzielnica zabiegała od ponad 20 lat o rewitalizację Parku Bednarskiego i myślę, że sam Bednarski, gdyby mógł, to przyklasnąłby temu, co się tam stało.
A też w ramach ciekawostki warto wspomnieć, iż Wojciech Bednarski, pedagog, aktywista, działacz społeczny, był też dyrektorem Szkoły Podstawowej Męskiej nr 24 imienia Tadeusza Kościuszki, w którym to teraz budynku mieści się siedziba główna Centrum Kultury Podgórza, dlatego my tym bardziej jesteśmy związani z Wojciechem Bednarskim. No i cieszymy się, że ten projekt w końcu udało się zrealizować. Ale to nie jest jedyna inwestycja, która jest realizowana na terenie dzielnicy 13 Podgórze.
Czy generalnie tak, w chwili obecnej, gdzie by nie patrzeć na który teren naszej dzielnicy, to faktycznie mamy boom inwestycyjny i to wcale nie jest związane z tym, że się wybory zbliżają, bo to, żeby naszych słuchaczy uświadomić, że proces inwestycyjny w mieście nie polega na tym, że w poniedziałek podejmuje się decyzję, że się rewitalizuje park, a we wtorek wchodzimy i realizujemy rewitalizację, tak? To są naprawdę długie lata planowania, projektowania, później pozyskiwania pieniędzy na tą inwestycję i tak to po prostu czasami jest proces wieloletni, jeżeli chodzi o inwestycje. A z takich flagowych inwestycji, które możemy powiedzieć, to właśnie otwarcie Parku Bednarskiego, które nastąpiło. Na Starym Podgórzu mamy też czas rewitalizacji obiektów Korony przy ulicy Parkowej. Głównie tam tak naprawdę chodzi o budynek, ale w czasie ostatnich kilku lat poczyniono wiele inwestycji. Projektujemy w chwili obecnej schody przy ulicy Śliskiej. To jest też temat dość ważny dla mieszkańców, z którymi przynajmniej ja miałem do czynienia i rozmawiało się na ten temat. I uspokajam od razu, to nie będzie powrót do czerwonych schodów, tylko idea jest taka, że chcemy to zrobić tak, jak jest teraz, jest potrzebny do tego projekt, ale raczej idziemy w kierunku remontu i zwiększenia funkcjonalności, żeby schody nie popadały w dalszą ruinę. Idąc w stronę Płaszowa, będziemy kontynuować remonty nad Zalewem Bagry. Za chwilę, a w zasadzie już mamy otwarty teren zielony przy Stawie Płaszowskim.
Kończymy budować Dom Kultury. Ogród Płaszów jest inwestycja właśnie przy Domu Kultury i to super też się składa. Ja to zawsze określam jako taką oś, bo mamy przy ulicy Myśliwskiej szkołę. Za szkołą będziemy mieli duży park. W jednym narożniku będziemy mieli Centrum Kultury Podgórza, o którym już rozmawialiśmy, więc ta przestrzeń gdzieś tam się fajnie, fajnie domyka i naprawdę dużo się dzieje.
No, Podgórze bardzo się zmieniło przez wszystkie lata. Jednym z takich impulsów była też kładka, która połączyła Kazimierz z Podgórzem. I chyba takich impulsów po prostu musi być więcej.
Zgadza się, za chwilę będziemy mieli następny impuls, ponieważ też warto tutaj powiedzieć, że Zarząd Inwestycji Miejskiej ogłosił przetarg na budowę już, bo projekt jest gotowy, następnej kładki, która ma łączyć Dębniki z Ludwinowem tak naprawdę. Natomiast niby brzegiem tej miejsce brzegowe kładki będzie w Dębnikach, ale można powiedzieć, że to jest na pograniczu Dębnik z Podgórzem i myślę, że tam się otworzy następny szlak
Mhm. Ale mhm.
pieszo-rowerowy w stronę Podgórza.
Właśnie, kładka pokazała, że był to tak naprawdę strzał w dziesiątkę, bo bardzo mocno ożywił zarówno jedną stronę, jak i drugą stronę Wisły. Bardzo dziękuję Ci za obecność w naszym podcaście. Przypomnę, naszym gościem był Szymon Toboła, przewodniczący Rady i Zarządu Dzielnicy 13 Podgórze. Nie mogło Ci oczywiście zabraknąć w podcaście Podgórze w Kulturze, więc jeszcze raz dziękuję za obecność.
Ja dziękuję za zaproszenie.
A wszystkich słuchających zachęcam do oglądania, słuchania podcastu Podgórze w Kulturze. Można go znaleźć na naszej stronie internetowej pod adresem ckpodgorza.pl, w naszych mediach społecznościowych i oraz oczywiście na YouTube i Spotify. Zachęcamy wszystkich do słuchania, oglądania, subskrybowania naszego kanału. Dziękuję bardzo.
Do widzenia.